Dzień dobry. Hej. Witajcie w Poetariacie. U zmierzchu lata. Już na moim tarasie robi się coraz chłodniej, więc nie wiem, jak będzie z tymi czytaniami weekendowymi, satyrycznymi. Najwyżej przeniosę się do domu albo gdzieś na strych. A póki co będę czytać, dopóki wiatr mnie nie zagłuszy. Przychodzę do Was oczywiście z utworami z rocznika satyrycznego 2022 pod tytułem Rubryka Satyryka, wydanego w wydawnictwie Poetariat. Dziś na warsztat bierzemy Donatę Gibaszewską. Nie myśl sobie, że ja jestem jakaś głupia. Dobrze znam Murakamiego i Pamuka. Czytam Fausta w oryginale, fascynuję się Pascalem, więc dlaczego ciągle patrzysz na mój biust? Nie myśl sobie, że ja jestem tak naiwna, by mnie zwiódł, pożal się Boże, mężczyzna. Kasanowa dla ubogich, co nie umie się wysłowić i nie widzi, że prócz biustu mam też mózg. U mężczyzny ja najbardziej cenię głowę, nie tak zwane pierwszorzędne cechy płciowe. Wybujały testosteron niech zarządza pewną sferą, lecz rozmowa to jest całkiem inna rzecz. Jeśli myślisz o przygodzie, to nie ze mną. Muszę przyznać, powierzchowność masz przyjemną. Może w nocy mi się przyśnisz w jakimś tańcu erotycznym? A na jawie to już lepiej idź na mecz. Moja rada. Chcesz spodobać się kobiecie, która żyje w całkiem innym niż twój świecie? Zamiast ćwiczyć na siłowni, spróbuj czasem przejrzeć słownik, to się przyda. Możesz zwiększyć zasób słów. A tymczasem obstaw mecze Ligi Włoskiej. Podejrzewam, że w tej kwestii jesteś gościem. Wypij piwo, zjedz Snickersa lub jak wolisz vice versa, zjedz Snickersa, wypij piwo i bądź zdrów. I wy też bądźcie. To był utwór Biust Donaty Gibaszewskiej z rubryki Satyryka.